Witamy Was po dosyć długiej przerwie. To jest kolejny program z cyklu High Five. <laughs> Pierwszy raz na nowej kamerze, pierwszy raz w nowym miejscu, bo nakręcowujemy. Kręcimy ze sklepu Ultima na tysiącleciu po raz kolejny. A dzisiejszy temat High Five to top 5 trailerów, które zrobiły na nas wrażenie, które nam się najbardziej podobały.
Które najbardziej zapadły w pamięć.
Jedziesz. Numer 5.
My number 5 to jest zwiastun Return, zwiastun The Old Republic. Wiesz, o który chodzi?
Zwiastun, w którym Jedi naparzają się z Sithami w liczbie ogromną.
Nie, nie, nie. Widzę, że źle śledzisz giełdę zwiastunów.
Przepraszam.
Zwiastun Return to był zwiastun, w którym powracają Sithowie, atakują, chcą odbić planetę Korriban. Ich rodzinną jakby planetę, gdzie to wszystko się narodziło, cała populacja Sithów. No i o tym zwiastunie nie można co dużo mówić, tylko to jest fajne, jest fajnie ukazane ich natura, że uczeń zawsze musi zabić swojego mistrza i wtedy dopiero staje się mistrzem. I tam właśnie w tym filmiku jest to na końcu fajnie bardzo ujęte.
Gdzieś tutaj pokaże się odnośnik.
Dobrze, to już nie mów, gdzie się pokaże odnośnik, bo ja potem mam dużo roboty.
O, wkleisz do adnotacji i tyle będzie. Ale ja, tak?
Tak.
My number 5 to jest trailer z Mass Effecta trójki, w którym widzimy, jak mała dziewczynka bawi się samolocikiem, a nagle jest zniszczona ziemia. Fajnie oddaje klimat całej serii, podkreśla taki dramatyczny klimat tej trójki. Widać, jak się ta seria zmieniła oraz jak bardzo zmienia się i Shepard jako bohater oraz całe nastawienie do akcji przedstawionej w grze. Ładnie to powiedziałem.
Ja bym chciał powiedzieć tylko to na temat tego zwiastunu, że też o nim myślałem, bo był fajny, ale wkurzyło mnie ta mała dziewczynka, która była po prostu zapożyczona jakby, ten dramatyczny niby klimat był zapożyczony z innego zwiastunu, który właśnie odniósł duży sukces. Nie będę mówił.
Pamiętajcie, Xazaxa zawsze wnerwiają małe dziewczynki.
Nie zawsze. Dobrze. Mój numer 4 to Skyrim. Zwiastun Skyrima.
Nod walczący ze smokiem. Sons of Skyrim w tym tak?
Może pozwolisz mi powiedzieć.
Ale o ten ci chodzi, tak?
Tak, dokładnie o ten mi chodzi.
Właśnie ja się pytam, czy o ten ci chodzi.
O ten mi chodzi. Bardzo fajnie ukazany świat, epickość cała świata, w którym gra się rozgrywa. Piękna grafika, oprawa dźwiękowa, no i Fus Ro Dah, który jest jakby głównym elementem tego zwiastunu.
To chyba tyle, nie?
Dobrze, to chyba tyle, no.
Okej, mój numer 4 to jest zwiastun najnowszej części Resident Evil, w której widzimy wszystkie trzy pary, które będą grywalnymi postaciami w grze, czyli Leona S. Kennedy ze swoją partnerką, Chrisa ze swoim kolegą oraz nową postać, którą jest Jake Miller i Sherry Birkin, Redfield, przepraszam bardzo. Sherry Birkin, która powraca do serii. Fajnie zrobione, pokazana różnorodność rozgrywki, różne miejsca, różni przeciwnicy, różne uzbrojenie, dywersyfikacja bohaterów. Fajne. Dlatego też czekam na nowego Residenta. Mam nadzieję, że wróci troszeczkę do korzeni. Twój numer 3.
Mój numer 3 to jest zwiastun pana Bagińskiego z gry Wiedźmin 2 Zabójcy Królów.
Zwiastun, który mogliśmy zobaczyć na przykład na Game Day Expo.
Tak, był według mnie genialnie jest pokazane, jak z sielanki, z takiego fajnego standing party ze średniowiecza zrobiła się bardzo fajna rzeźnia i te ujęcia, kiedy w spowolnionym tempie ten zabójca królów na przykład brał zamach, a potem szybki, szybki taki ruch jego i nagle już tylko krew. Fajnie bardzo to było ujęte i będzie też ukazane tutaj.
To jest teraz mój numer 3, tak?
Tak. Ale nam to dzisiaj szybko idzie.
A, już mamy wprawę. Mój numer 3 jest to pierwszy zwiastun z nadchodzącego Bioshocka Infinite, w którym mogliśmy zobaczyć po raz pierwszy miasto, które się nazywa Columbia. Miasto w chmurach, w przeciwieństwie do podwodnego Rapture. Nowych przeciwników, no, na pewno nową postać grywalną, chociaż niespecjalnie możemy ją poznać jeszcze, oraz Elizabeth, którą będziemy ochraniać przed potworami, a która także będzie wspierać nas swoją magią. Zapowiada się ciekawa rozgrywka, nie ukrywam, że bardzo czekam na nową część Bioshocka, gdyż jest to jedna z moich ulubionych serii.
To wszystko?
Tak.
Nie widziałem tego zwiastunu.
Żadnego z moich zwiastunów nie widziałeś.
Mój numer drugi to jest zwiastun Hope. Też z Knights of the Old Republic. Nie, The Old Republic. O tak.
To jest ten zwiastun?
Nie, to nie jest ten zwiastun. Ten zwiastun, o którym ty mówisz, to jest Decived bodajże. Tak. Zwiastun Hope to jest zwiastun, w którym grupa szturmowców atakuje najeźdźców Sithów. Bardzo fajnie ukazana ich odwaga, poświęcenie i nadzieja właśnie, tak jak nadzieja na zwycięstwo.
To w lesie jest? To widziałem.
Tak, to jest... Bardzo się cieszę, ale przerywasz mi. <laughs> I
Już nie będę tak.
Szturmowcy, to był zwiastun, który miał pokazać po prostu, że w tej grze nie będą najważniejsi tylko Jedi albo Sithowie, bo takie były obawy, że Jedi albo Sithowie to będą jedyne śmigające po całym świecie gry postacie. Bardzo fajnie pokazali, jaka jest równowaga. Tam grupa szturmowców uderza na dość pokaźną grupę Sithów i daje sobie nieźle radę. No i bardzo fajna muzyczka też jest, wiadomo, z Gwiezdnych Wojen Johna Williamsa.
Mówiąc szturmowców, masz na myśli rebeliantów.
Tak, rebeliantów szturmowców.
Okej. <laughs> Mogę?
Oczywiście.
Okej, to moim zwiastunem numer 2 jest The Old Republic Decived, jak ty to mówisz, w którym pokaźna liczba Jediów napierdziela się z pokaźną liczbą Sithów. Bardzo fajnie zrobione, bardzo dynamiczne, zachęca do kupna gry. Tylko no, to jest to, co ty wspomniałeś. Chyba po tym trailerze pojawiła się obawa, że wszyscy będą grać albo Sithami, albo Jediami, ogólnie postaciami, które posiadają miecze świetlne.
To wszystko?
Tak.
Myślę, że zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, warto też zaznaczyć, skoro te wszystkie trzy zwiastuny ukazały się na naszych listach, warto też zaznaczyć to, że trailer, o którym mówiłeś, Decived, wyszedł jako pierwszy, trailer Hope wyszedł jako drugi, a Return wyszedł jako trzeci. Gdzie one układają się w jedną całość, tylko że nie są jakby chronologicznie. Ten, który się okazał ostatni, był pierwszą częścią, ten środkowy był środkową i ten, który wyszedł na końcu, był pierwszą. Dobrze powiedziałem, czy pomyśl?
Środkowy był środkową. Dobra, wszyscy wiedzą.
Wiesz, o co chodzi.
Tak.
I to jest nawiązanie do tego, jak wychodziły filmy Gwiezdnych Wojen.
Nie słuchałem cię.
Najpierw były pierwsze trzy, które były drugą częścią sagi, a potem były kolejne trzy, które były przed, tak jakby prequelem.
Prequela.
Prequelem.
No to twój number one, mistrzu.
Mój number one to jest zwiastun Dead Island.
Bo mój też.
Tak, też
<laughs> Polska gra.
polska gra.
Polska gra z fajnym zwiastunem, takim bardzo dramatycznym.
I właśnie o to mi chodziło, o to mi chodziło z tą dziewczynką, że ta dziewczynka z Mass Effecta trójki była właśnie, podejrzewam, że zapożyczony taki, ten motyw był właśnie.
Smutnym. Też taka dramaturgia podsycona. Fajnie, no.
Bardzo fajny pomysł na zwiastun. Akcja dzieje się od tyłu.
Są zombie.
Tak, są zombie. Akcja dzieje się od tyłu z małymi takimi
Stawkami.
wstawkami, gdzie to się wszystko też łączy fajnie w jedną całość.
Nie mam chyba nic do dodania.
Bardzo fajna muzyczka też, no to trzeba, to.
Smutno.
Bardzo często muzyka w zwiastunach daje jakby sukces tym zwiastunom. Jeżeli jest dobra muzyka, fajnie podłożona pod to, co się dzieje, to wtedy ten zwiastun, mi się wydaje, odnosi jakiś sukces.
Trudno nazwać to sukcesem, ale no po prostu zwiastun to jest coś, co ma zachęcić do kupna gry.
Przyciąga graczy do samej gry i pozwala grze sprzedać się lepiej. Potem one osiągają różne niebagatelne kwoty, ilości i inne wypukłości.
Bardzo często jest tak, że zwiastun może wprowadzać w błąd, tak jak właśnie było w The Old Republic. Zapowiadało się tak epicko, a teraz gracze masowo rezygnują z abonamentów.
Okej, to podsumowujemy. Jeszcze raz przeczytaj całą swoją listę.
Spróbujmy ustalić pierwsze piąte.
Nie, to nie ma sensu. Myślę, że zrobimy tak jak w poprzednich programach, że pokażemy i widzowie sami zdecydują, który ten.
No dobrze. Dobrze, Dead Island po prostu jest na pierwszym i to zobaczycie go w całości na koniec odcinka. I tak, ja czytam moją od piątki.
Od piątki.
Zwiastun z The Old Republic Return, potem Skyrim, Wiedźmin 2, Hope z The Old Republic i Dead Island.
Okej, u mnie Mass Effect 3, Resident Evil 6, Bioshock Infinite, The Old Republic, Decived, czy jak to się tam mówi, i Decived, i pierwszy Dead Island.
Decived.
Czyli to był czwarty program? Piąty?
Czwarty.
Czwarty program z cyklu High Five. Stay tuned for more. Można tak powiedzieć?
Tak, można tak powiedzieć.
No to high five. No i na razie.